Zbliżaliśmy się do przylądku Anny, na ziemi Enderby. Za moment znajdziemy się na Antarktydzie. Siedząc w samolocie nadal nie mogę uwierzyć, że ten ciul z Bolesławca ośmielił się współpracować z Cejrondem. Jak to w ogóle możliwe, że uciekł z terytorium polskiego obszaru cesarstwa, skoro nakazałem, aby był pod szczególnym nadzorem i zakazałem mu opuszczać ten obszar? Uwaga, podchodzimy do lądowania. Prosimy zapiąć pasy. Nareszcie będę mógł zrealizować swoje cele. Nadal spojrzał na mnie zirytowany. Co znowu planujesz? Stary, mam zajebisty pomysł na biznes. W dodatku możemy sprawić, że cały świat będzie mieć u nas dług za zasługi w sprawach ekologii. Znając życie, znowu coś odpierdolisz, że trzeba będzie nas ratować. Wysiedliśmy z samolotu. Piździło jak chuj. No, odkryłem Amerykę, kurwa. Bo na Antarktydzie czasami jest ciepło, pewka. Rozejrzeliśmy się po okolicy, szukając odpowiedniego miejsca do realizacji moich celów. Po pół godziny szukania znaleźliśmy ogromne pole, pole, łyse pole. Nakazałem wracać do samolotu. Kwidzio, kurwa, my chodzimy tu z dobrą godzinę, bo ty czegoś tutaj chcesz. Powiedz mi, o co tobie w końcu chodzi? Słyszałeś pewnie narzekanie wszystkich ekologów, że chór, globalne ocipienie, lodówki tyle prądu wyżerają, surowce się kończą, dur. Zwykle jestem takiej racji, że problemem nie jest sam problem, ale twoje podejście do problemu, a że nas stać, to możemy robić co nam się podoba, a więc zamierzam zredukować używanie chłodni do minimum. Zamiast tego zrobimy naturalną chłodnię tutaj, na Antarktydzie. Człowieku, ludzie będą mieli kisiel w majtkach, jak usłyszą, że jesteśmy proekologiczni na zabój. Ech, no niech będzie. Wróciliśmy do miejsca lądowania naszego samolotu, a tam od razu stały całe palety kustosza jabłkowego, gotowe do rozładowania. Od razu zabraliśmy się do roboty. Wbijaliśmy puszkę za puszką w śnieg, twierdząc, że nic się nie może zjebać. Aż nagle usłyszałem krzyki. Nagasuka, jaja mi omate, Koshimazaki, na chuj mi ta chata! Patrzę, a na nas biegnie tabun skośnookich ludków z kałachami. Ja krzyczę po angielsku, że pojeby, o chuj wam chodzi! A te półmózgi patrzą się po sobie i zakuwają w nas kajdany, krzycząc coś w stylu Mitsubishi Toyota, Yokohama Hitachi! Założyli nam worki na głowę i co chwilę napierdalali kolbami, abyśmy szybciej szli. Chuja wam za kurwie! Oni za to zaczęli się śmiać. Idioci pewnie myśleli, że odpowiadam im jakiś dowcip.
Usiadłem na krześle, po czym zdjęli nam worki. Na początku nie mogłem otworzyć oczu, bo wielka jasność mi się ukazała. Ale po tym, jak doszedłem do siebie, spojrzałem i nie mogłem uwierzyć. Siedzieliśmy przy biurku z samym przywódcą Korei Północnej, Kim Gong Dzwonem, synem brata stryja ojca ciotecznego matki córki największego przywódcy w dziejach ich kraju, Kim Dae-bonga. Pomyślicie pewnie, skąd znam połowę drzewa genealogicznego rodu Kimów. Ano powiem szczerze, że kiedyś mi proponowali współpracę, ale nie byłem do tego dość skłonny. Znając życie, wcisnęliby mi parę kruczków. Kojarzycie mnie? No nie bardzo. Jak może mieć na imię człowiek, który ma to samo imię co pokolenie i jest wielkim liderem Wielkiej Korei Północnej? Kim? No mówię, przywódcą Korei Północnej. Kim? Typo zaczął przeklinać swoim skośnookim językiem. Władcą potęgi militarnej Wielkiej Korei! Miałem w duszy wewnętrzny kek, ale nie mogłem pokazać się, że śmieję, jeszcze by mnie zajebali. A, no tak, to ty jesteś ten wielki Kim Gong Dzwon. No, widać, że wy ogarnięci w temacie jesteście. A teraz mi powiedzcie, czemu kręcicie się po naszym terytorium? Jak to waszym? My przyszliśmy tutaj dla naszych celów. Pomagacie Amerykańcom, tym Jankesom i kapitalistycznym świniom, tak? Hola, hola. Przecież sami zdobyliśmy Amerykę, więc nie wiem, w czym problem. Żółtek uśmiechnął się bardzo szeroko i wyciągnął ręce. No to kochani, to jestem wam dłużny. Co tu was sprowadza? Chcieliśmy założyć tu naturalną chłodnię dla naszych browarów. Poczekajcie, oni was uwolnią i pójdziemy na spacer po naszym terenie. Jaja na szpilkę! Jakiś czas później szliśmy z Kimem na spacer, oprowadzał nas po swojej fabryce. Właściwie to co wy robicie tutaj? A no wiesz, nie chciałem, aby wszyscy trąbili o nas, że u siebie robimy broń atomową, to pomyśleliśmy, że trzeba zrobić fabrykę atomówek gdzieś na zadupiu. A z racji tego, że Ziemia jest płaska, to postanowiliśmy zbudować fabrykę na samej granicy, no bo w końcu kto byłby na tyle odważny, żeby dotrzeć na sam koniec ziemskiego dysku? Kurwa, no nie. No po prostu kurwa no nie! Boże, czy ty to widzisz? Nie dość, że ich lud jest tępy, to jeszcze mają fucking przywódcę debila. Uznałem, że trzeba przyspieszyć negocjacje i zmykać jak najszybciej. Dogadałem się z Kimem i w razie ciężkiej sytuacji mogą spuścić na wrogów parę bombek, a w zamian mamy wysłać im co miesiąc paletę kustosza na ich uroczystości. <laughs> Fajny układ. Parę dni później, kiedy wracaliśmy do domu, musieliśmy wylądować w Aleksandrii w Egipcie, aby zatankować samolot. Z Nadolem uznaliśmy, że pójdziemy się przejść, rozprostować kości. Koniecznie chciałem wejść do biblioteki aleksandryjskiej, aby zobaczyć ogromny zbiór zwojów i ksiąg. Jednak spokoju nie dawał mi jeden ogromny zwój o średnicy metra.
Zapytałem się, co to za zwój. Odpowiedziano mi, że krążą o tym zwoju legendy, że ten, kto przeczyta ten zwój w całości, zostanie władcą Egiptu. Ale trzeba mieć się na baczności, ponieważ wielu próbowało przeczytać zwój, ale był on za długi i czytelnicy albo umierali, albo popadali w wieczną histerię. Postanowiłem, że przeczytam to dzieło. Kwidzio, jesteś pewny? No, Adol, to przecież jest oczywiste, że ja to przeczytam. Patrz. Rozwinąłem zwój, żeby przeczytać początek. Patrzę, a tam Daniel S. O zadupiu słów kilka. Anno Domini 2030. 12. sezon, odcinek drugi. No nie wierzę. Typek był tak popierdolony, że zrobił najdłuższą lokomotywę, jaką zna świat i w dodatku umieścili to jako arcydzieło w bibliotece w Aleksandrii. Niewiarygodne. Ale dobra, zaczynam czytać. Powiedziałem Nadolowi, żeby skoczył po coś do żarcia. Kilka godzin później. Było już Puzyno! Siedziałem przy biurku, czytając pastę! Byłem w miejscu, gdzie Warłomin tworzy majonezan Anonu, kiedy zobaczyłem postać w rogu sali. Miała blond włosy i koszulkę i spodenki, skóra blada jak ściana, w ręku trzymał kubełek z KFC! To był Nadol, który już do reszty oszalał. Najprawdopodobniej moje emocje przeszły na niego. Czemu nie idziesz już spać? Jest już puzyno! I zaczął mnie gonić z podpaloną książką. Najwyraźniej chciał spalić ten zwój. No to ja zacząłem biegać po bibliotece i kryć się trochę przed nim. A on na to: aha, rozumiem, chcesz się pobawić trochę! Dobrze, pobawmy się w chowanego! Chyba w chujanego. Już zaczynam 10, 9, kropka, kurwa 1, szukam! No i co było potem? No cóż, złapał mnie między półką A a półką B, wziął płonącą książkę i już miał spalić za dupie, kiedy wsadziłem mu kurczaka do mordy, mówiąc idź już spać. Minęło kilka podobnych dni. Czytanie szło bardzo powoli, aż w końcu udało się. Zostałem oficjalnym władcą całego Egiptu. Uznałem, że to wystarczające, przynajmniej w Afryce mam swój oddział. Kierowaliśmy się do samolotu wzdłuż bazaru, ciągle słysząc: piramidy! Piękne piramidy! Dwie piramidy w cenie jednego! Kto jeszcze nie ma piramidy? Zanim jednak wyruszyliśmy na chatę, zaczepił nas jakiś miejscowy. Zapraszam do piramidy! Wysoka, piękna w środku, tylko 10 kustoszy. Naprawdę warto! Nadal spojrzał na mnie z zachętą i nalegał, żebyśmy pozwiedzali. Mamy jeszcze trochę czasu. Ech, no niech ci będzie. Tylko weźcie pochodnie, ciemno jak w dupie tam! Weszliśmy i zwiedzaliśmy wnętrze piramidy. Ciasno i ciemno było, ale w miarę dało się zwiedzać. A było co oglądać. Panowie teraz wejdą do środka, pokażę wam, co znaczą znaki w tej komnacie, a hieroglify są tu piękne na zabój.
Oglądaliśmy obrazki z zachwytem. Ziomek powiedział, żebyśmy obejrzeli ścianę naprzeciwko wejścia. Po chwili kutas machnął dźwignią i zablokował wyjście. Ty penisie, ty! Oszuście, wypuść nas! Ten grobowiec będzie waszym grobowcem. Żaden Europejczyk nie będzie nami rządzić. I wyszedł. Rozglądaliśmy się za jakimś ukrytym przekazem, dźwignią, czy choćby wskazówką ukrytą w hieroglifach. Bez skutku. Przypomniała mi się ta piosenka, którą słuchałem za młodu. Młody G sam mawiał, że jeżeli to, co mówię, to dla ciebie hieroglify, to nie będziemy wpierdalać razem z jednej michy. A także nie będziemy wpierdalać z jednej wazy, bo nie czaisz bazy. I właśnie czułem, że już nie będę wpierdalać z ziomkami z jednej wazy, bo nie kumałem przekazu od Egipcjan ukrytych w hieroglifach. Zrezygnowany oparłem się ręką na obrazku z puszką. Wait. Puszka? Co tu robi puszka? W dodatku kustosza! O chuj tutaj chodzi, Nadol, wstawaj! Wcisnąłem obrazek z puszką. Po chwili otworzyła się zapadnia i spadliśmy piętro niżej. I tam był wunsz! I to duży wunsz! Musieliśmy uciekać przed nim. Wydawał się być wściekły i głodny w dodatku. W pewnym momencie znaleźliśmy się w ślepym zaułku. Uznałem, że to nie ma sensu. Złapałem za kość, która leżała obok i rzuciłem się na węża, napierdalając go po łbie, jednocześnie uważając, żeby mnie nie ukąsił. Udało się. Wróciłem do Nadola, zbiliśmy piątkę, aż nagle ściana spadła i znaleźliśmy się w czterech ścianach. Do pewnego momentu, w którym dwie pozostałe ściany się podniosły. I poczułem, że się zakochałem. Jebitna puszka kustosza jabłko leżała naprzeciw nas. I toczyła się w naszym kierunku. Oczarowany stałem w miejscu, kiedy Nadol krzyknął: Romeo, to nie ta pora, spierdalamy! Nie miałem pojęcia, gdzie ja właściwie jestem, ale podczas gdy uciekaliśmy przed ogromnym kustoszem, przeskakiwaliśmy nad przepaściami, unikaliśmy machających toporów i skakaliśmy na pajęczych sieciach, aby przekoczyć dalej. W końcu puszka zatrzymała się na dwóch kolumnach, a my odetchnęliśmy z ulgą. Znaleźliśmy się w komnacie z ogromnym posągiem człowieka, który trzymał kielich w górze, w geście triumfu. A pod posągiem znajdowały się cztery puszki, trzy tekilowe i jedna jabłkowa. A przy nich dźwignia. Pociągnąłem za nią. Puszki skryły się za kamiennymi zasłonami i zaczęły się mieszać i to dosyć szybko. To było zadanie na orientację. Po chwili puszki pod zasłonami stanęły w miejscu. Zrozumiałem jedno. Jeśli spudłujemy, utkniemy tu na zawsze.
Zacząłem się zastanawiać. Rozglądałem się za wskazówkami na ścianach, a szczególnie na samym posągu. W pewnym momencie mój umysł, przeruchany ogromną ilością memów na wszystkie sposoby, dostrzegł klucz. Kiedy w prawej ręce trzymał kielich, lewą trzymał na nodze, a dłoń jego wyglądała jak muka. A kiedy palec wskazujący i kciuk były złączone w kółko, pozostałe palce wskazywały na trzecią od prawej. Lecimy dalej, po czym uderzyłem ze wszystkich sił w trzecią puszkę ukrytą pod kamienną zasłoną. W pewnym momencie odczułem ostry ból. Nie mogłem zaczerpnąć powietrza. Moja skóra zrobiła się twarda i zielona, a po całym moim ciele zaczęły przelatywać błyskawice. Poczułem ogromną potrzebę wyładowania całej energii, którą w sobie posiadałem. Kiedy spostrzegłem drobne pęknięcia w ścianie, ułożyłem się jak Goku do jego słynnego Kamehameha. Moimi dłońmi formowałem dużą energetyczną kulę i wycelowałem na ścianę. Cisnąłem kulą z całą mocą i głośnym krzykiem, po czym wycieńczony padłem na ziemię. Musiałem chwilę odpocząć. Mordo, co ty właśnie zrobiłeś? Co się z tobą stało wtedy? Jak? Coś się ze mną dzieje. Nie potrafię opanować mocy skrytej w tej puszce ukrytej pod kamienną zasłoną. Wstałem i uznaliśmy, że trzeba iść dalej. Nie było innego wyjścia. Trafiliśmy do pomieszczenia, w którym znajdował się swego rodzaju podest, otoczony strumieniem. Na nim posąg rycerza, który wyciąga rękę w stylu pogłaskać psa, a pod ręką były cztery kielichy. Wstąpiliśmy na podest, po czym usłyszeliśmy głęboki, niski głos.
Witajcie, przybysze. Jako jedyni wy daliście radę wszystkim naszym próbom. Zostało jedno, ostatnie zadanie do wykonania. Przed wami stoją cztery kielichy, które zaraz napełnią się złocistym napojem. Każdy z nich jest złoty, każdy z nich jest piwem, każdy z nich nareszcie ma smak jabłkowy, ale tylko jeden z nich jest tym wybranym piwem, ambrozją, celem życia każdego podróżnika, którego nie oddaliby za nic w świecie. Kielichy nie mają dna, także możecie próbować do woli, ale musicie wybrać jeden z kielichów, który według was ma w sobie wyjątkowe piwo. Kiedy podejmiecie decyzję, wrzućcie kielich do strumienia wokół was. Jeśli wybierzecie zły kielich, nigdy, nigdy nie opuścicie tego miejsca. Powodzenia.
Po tych słowach kielichy napełniły się po brzegi. Wstępnie wzięliśmy po łyku z wybranego kielicha. Wypluliśmy od razu, to był raczej browar zmieszany z wódką albo przeterminowane dobre kilka lat. Nie ten. Spróbowaliśmy trzy pozostałe i tu jest problem. Wszystkie smakują tak samo. Zapach ten sam. Co ja mam zrobić? Nie zamierzam strzelać, bo to zbyt ryzykowne. Usiadłem przy posągu i zacząłem rozmyślać, jak to fajnie było. Tyle przygód razem przeżyliśmy. Przypomniała mi się pasta, którą napisałem, jak byłem jeszcze na studiach. W całym Gdańsku nie było ani jednego kustosza jabłko. W Sopocie ostatnie sztuki byłem w niebo wzięty. Zaraz. Moment. Co pisałem na początku? Z własnego doświadczenia można dodać, że nie można się tym piwem napierdolić. To jest odpowiedź! Nadol bierz jeden kielich i pij, aż zezgonujesz. Pojebało cię? Ja chcę jeszcze żyć! Chcesz dotrzeć do wyjścia? Rób co mówię! Złapaliśmy dwa z trzech pozostałych kielichów i zaczęliśmy pić duszkiem. Do upadłego. Po paru głębszych kielichach uznaliśmy, że musimy zrobić sobie przerwę, bo czujemy się fatalnie. I to bardzo. Nie mam pojęcia czemu, ale złapało mnie na wspomnienia. Nadol... Mordko ty moja, teraz masz żonę, co nie? No, jaha, że ta, o co chodzi dla ciebie? A pamiętasz tą laskę, co miałeś, jak się poznaliśmy? No, a co z nią? Czemu dla mnie o tym wspominasz? Bo to zła kobieta była. Nie mogłem się powstrzymać i zacząłem krzyczeć. Hej, dziewczyny z Kościerzyny! Zamknij się w Kwidziu, to nudnie jak w studni. Kwidziu, co? Wiosna, lato, jesień, zima. Arka Gdynia, kurwa świnia! Po paru godzinach doszliśmy do siebie i przypomniało mi się, że mieliśmy wybrać kielichy. Został jeden. Wrzuciłem go natychmiast do strumienia, który po chwili zrobił się złoty i ku mojemu zdziwieniu zaczął płynąć do góry, a sam podest osuwał się w dół. Zjeżdżaliśmy trochę czasu, gdy podest stanął w miejscu. Przed nami ukazało się ogromne miasto znajdujące się kilkadziesiąt metrów pod sklepieniem. Wygląda na to, że odkryliśmy jebaną cywilizację, skrytą pod piramidami. Wkroczyliśmy do miasta, aby się rozejrzeć. Całe miasto tętniło życiem. Ludzie ubrani w czerwone i zielone szaty licznie przebywali na rynku głównym i handlowali na pobocznych bazarach. Chciałem zakupić coś do picia, ale automatycznie sprzedawca odmówił, ponieważ nie byliśmy stosownie ubrani. Nie miałem prawa się dziwić. Szliśmy dalej, rozglądając się po mieście i obserwując zwyczaje mieszkańców. Zauważyliśmy jeszcze poniszczone budynki, które prawdopodobnie były kiedyś sklepami.
Rozbite szyby, spalone szyldy. Na jednej dzielnicy nie był to wyjątkowy widok. Patrząc dalej, ujrzałem ogromny pomnik, na którym znajdowali się Nadol i ja, kurwa, jakim cudem? Poprosiłem Nadola, aby zrobił mi zdjęcie z tym pomnikiem, ale po chwili zatrzymali nas strażnicy w zbrojach koloru szmaragdowego. Dlaczego nie macie ubranych szat? Nadol zmieszany odpowiadał, panowie, to jakaś pomyłka, my nie jesteśmy stąd. Nie obchodzi mnie to, jesteście aresztowani i zobaczycie się z królem. Zakuli nas w kajdany i prowadzili nas przez całe miasto. Obrzucali nas jabłkami, krzycząc, że zhańbiliśmy dobre imię miasta. Przyprowadzono nas do króla, spojrzał się na nas i zrobił się czerwony ze złości. Dlaczego nie przestrzegacie kodeksu? Ale to jakieś nieporozumienie, my nie jesteśmy stąd. Każdy tak mówi, zostaniecie skazani na śmierć. W tym momencie nie wytrzymałem. To my tu zapierdalamy przez całą piramidę, zamykają nas, mijamy pułapki, zgonujemy, pijąc z jebanych kielichów, napierdalamy pytona kością, rozpierdalamy ściany. Tylko po to, żeby się dowiedzieć, że jest jakieś miasto pod jebanym sklepieniem, w którym są jebane pomniki z naszymi podobiznami, to tylko dlatego, żeby nas skazali na śmierć! Zajebista gościnność, kurwo! Zaraz. Pułapki? Pyton, kielichy, wy to wszystko przeszliście i moc puszki was jeszcze nie zabiła? No nie, a bo co? Straże! Ogłoście miastu, że przybyli nasi wybrańcy! Wyprawiamy ucztę! My, skuci w kajdany, klęczący przed królem, jesteśmy zmieszani. Nie ogarniamy, o co chodzi, a ci tańczą z radości jak pojebani. Przepraszam za to całe nieporozumienie. To wy przybyliście z góry, aby oczyścić nasze miasto z plugastwa. Witamy w El Custoszado! Po godzinie szliśmy z władcą na oficjalny wiec na rynek główny, na którym ogłosił, że wybrańcy przybyli do miasta. W trakcie hucznej uczty, w której nie zabrakło dziczyzny, kustosza jabłko i kremówek. To powiedzcie mi, skąd przybywacie? Jesteśmy z góry, konkretnie z Europy. Przybyliśmy tu, ponieważ szukaliśmy wyjścia z piramidy, w której nas uwięziono. A, to akurat świetnie się składa, bo istnieje wyjście na samą górę. Konkretnie winda, która kończy się przy samym wyjściu z piramidy, zasłoniona kamienną ścianą. Dlatego nikt nie może się domyślić, że istniejemy, ale jest jeden problem. Miasto jest podzielone na dwa obozy. Jak już zauważyliście, służba kustosza w zielonych i rebelia w czerwonych. W mieście nie ma miejsca dla rebeliantów, szczególnie że napadają i niszczą sklepy niewinnych ludzi. Musielibyśmy zamordować przywódcę rebelii na dzielnicy Tequili, ale jest pilnie strzeżona. Musielibyście zmylić wroga, abyśmy mogli przebić się do dzielnicy. Dacie radę? Nie wiemy, czy możemy. Transport na nas czeka u góry i tutaj czas działa inaczej. U nich minuta, to u nas godzina.
Jeżeli wkurwią się od szaty jak wy, to pewnie. Niestety wojska nie można tutaj załatwić. Następnego dnia rozpoczęliśmy akcję. Armia patrzyła na nas uważnie, czekając na nasz znak. Wyszliśmy na ulicę w pobliżu wcześniej wspomnianej dzielnicy. Nie minęło sporo czasu, kiedy czerwoni strażnicy nas zatrzymali. Co tu robicie? Jesteśmy dezerterami. Mamy ważną wiadomość dla waszego wodza, dotyczącą ataku na wasz obóz. A szaty to gdzie? No to oczywiste, że jakbym ubrał się stosownie, to by mnie rozpoznano wśród budynków, a tak to wtapiamy się w otoczenie. Wejść. Weszliśmy do budynku, w którym przebywał wódz rebelii. Spojrzał na nas zmieszany, wysłuchał komunikatu strażnika i przemówił. To mówcie, o co chodzi. Armia Kustoszado zamierza zaatakować wasz obóz tego wieczora. Zamierzają was zaatakować mniejszą grupką dla zmyłki od wschodu, a główne siły będą szturmować na was z zachodu. Rozkażę rozmieścić wojska. Jeżeli się pomylicie, zapłacicie za to skórą. Rozmieszczono wojska. W czasie, kiedy wódz rebelii poszedł na dwójeczkę, puściłem wysoko racę jako sygnał do ataku. Słyszałem tylko krzyki przegrupować się! Zasadzka! I a kurwa! I dźwięki konających ludzi. Po niecałej godzinie król miasta zdołał nas uwolnić. Całe El Custoszado było już bezpieczne. Przed wyjściem do windy zatrzymali nas strażnicy. Przekazali nam amulet w kształcie puszki z listem. Całe miasto jest wam wdzięczne za to, co zrobiliście dla dobra miasta. Prorocy się nie mylili. Jesteście wybrańcami i ocaliliście nasze miasto. Przyjmijcie proszę ten amulet. Jeżeli będziecie potrzebować pomocy, pociągnijcie za oba końce. Wykryjemy was i zdołamy wam pomóc, co by się nie wydarzyło. Jeszcze raz dziękujemy. Janusz, król El Custoszado. Pieczęć. Jadąc w górę zastanawialiśmy się, jakie inby mogą nas jeszcze spotkać w przyszłości. Dojechaliśmy i wyszliśmy z piramidy, gdzie nasz żołnierz czekał na nas. Gdzie panowie byli? Musimy natychmiast lecieć, trzeba monitorować sytuację w Europie, złapaliśmy niepokojące sygnały. Natychmiast wsiedliśmy do samolotu i lecieliśmy do domu. Ciężko panować nad połową świata, a można zdobyć jeszcze więcej.
Siema, nie zapomnijcie wpaść na kanał autora tej pasty, ponieważ Pastor jest kanałem, który również czyta pasty, czyli macie więcej kontentu. Polecam i pozdrawiam, Pastolektor, kurwa korektor.